Tego typu, tego typu treści
Proszę Państwa, jesteśmy w Ciemniewo. Zobaczcie, Hokka-hey.
Dlatego, że
Sie widzialo Janusz Pijanka.
nie internetu.
Jedziemy do Dzikiego Pazura.
Wojny starali się być było
Oczywiście indianista, który był w Gujanie, który ze mną miał jechać, był u mnie w Paryżu na zameczku. Także Dziki Pazurze, jedziemy do ciebie, jesteśmy już u ciebie tutaj. Zobaczymy, jaką wyprawę nam zaproponujesz teraz. Jakie ognisko tam, jakie drzewo tam masz, bukowe, dębowe. No jest domeczek, kamienny wigwam, ja pierniczę. Co tu ja wyłączyłem? Aparat ten się nie włączył. Wow.
Pospieszyło, tak?
Zapomniałem. I nawet Seicento stoi, proszę bardzo.
Trwało tego typu treści, tym szybciej moderatorzy mediów społecznościowych, tym szybciej firmy holdingowe będą mogły te treści usunąć czy zweryfikować.
Seicento, Sunka Łakam, Koka he. No. Ale się zgrzałem.
Od razu też
Dziki Pazurze! Słuchaj. Moment. Widzę, widzę. Proszę bardzo. A ja mam ręce i nimi kręcę. Włosy urosły. Witaj, brachu.
Cześć, cześć.
No, cześć. No, to jest mój przyjaciel Dziki Pazur, który do Gujany dotarł. I kotka masz tu, jaguara, widzę, pumę masz. Kotna jeszcze, kotka. Taką miałem wziąć z Donbasu, z tego, z Charkowa taką miałem wziąć.
Do gotowania to makaronu
Mhm.
Jakiego gotowania, kurwa?
to...
Przecież mieliśmy kiełbaski zrobić.
A to jest kiełbasa.
No to jest, wiesz.
Tamto to jest nieruszone.
No to kiełbaski, co? Dlaczego?
To może być.
<coughs>
Ja, ja przyjechałem na kiełbaski.
Mam kaszę gryczaną.
Ja na kiełbaski.